Yo, siemano, tutaj solo kopiowanie. Musimy jechać na morze i tam pod wodą w tym, w tym miejscu będzie właśnie takie miejsce, że jak tam wjedziesz czy wlecisz, to auto ci skopiuje i zostanie właśnie w bunkrze. Oczywiście, że nie, ja pierdolę te głupoty. Mieliście problemy z solo kopiowaniem salon gier, to tutaj ten, opowiem wam parę spraw. Oczywiście bunkier M C O potrzebny w bunkrze i tam na numer trzy jest właśnie M-, przechowalnia. Najlepiej to sprzedawać, kopiować E C, przerobić go całkiem na fulla, albo tego gargola, czy jak on tam, no gargoli, gargoyle. Też na fulla, albo y, nie tutaj, w sumie u Bennego, y, darmowe L G, przerobić u Bennego na fulla i tam wyjdzie niecały milion, jak nie masz kasy na, L, na E C, nie? Salon gier, jak jeszcze go nie masz, nie możesz kupić, nie wiesz gdzie, co i jak, tutaj gdzieś na liście będzie stał literka zielona Lester. Zajedź tam, spotkaj się z Lesterem i potem możesz kupić salon gier. Dobra, ja będę kopiował Gargola. Yy, już byłem na zewnątrz, więc ikonki na mapie mam. Zaczynaj zawsze sesję z bunkra, ale lepiej, <clears throat> bo tutaj się odrodzisz. Pojazd, ja jeszcze nim nie byłem w środku, więc dlatego wjeżdżam. Wyjeżdżamy znowu. I na poprzednim filmiku ja tutaj zostawiałem pojazd właśnie na tym, w tym kwadracie. E, niektórym znikało ten pojazd. Postaw go tu. Albo <clears throat> jeszcze jedna e, opcja jest tutaj, albo tutaj na rogu przy tej rurze tutaj, o nie? Tak wiedź tą rurę. Nawet miej tą opcję D-pad w prawo, co teraz mam, jak widzicie. Nie trzeba, ale możesz nawet tą opcję mieć jeszcze lepiej nawet. <clears throat> Opcje na mapie to interakcja, ukryte opcje i daj na pokaż. I to teraz musimy zrobić teleporcik przez akcję. Niebieską akcję odpalamy jak najbliżej naszego właśnie salonu gier, nie? Odpalam akcję. Idę do znajomego albo na społeczność. To jest społeczność, to jest tylko PlayStation.
Xbox musi mieć kogoś, kto gra w innym trybie. Sprawdź pierw tego gościa, wejdź do niego na sesję, na jakiej gra, wyjdź na swoją sesję prywatną i zmień sobie ten tryb, nie? <clears throat> Pierw zmień, a potem zrób swoją sesję, nie? Wtedy używaj tego gościa jako teleporter i na niego będziesz wbijał, żeby się tepać po mapie przez akcję. Szukamy kogoś. Teraz jak wcisnę i wybiorę tego gościa, to wcisnę dwa razy. Jak wcisnę teraz, dobra, teraz będę wciskał. Widzieliście ten przycisk zaraz? Będzie nam potrzebny. Teraz dwa razy ten przycisk wciskam szybko i wracam do tego gościa i jeszcze raz dołączam. Widzicie, on jest na tym samym celowaniu, bo znowu ten sam komunikat mi potwierdza, pokazuje. E, anuluję te dwa komunikaty, więc kółko, kółko czy B B. Jeszcze raz dołączam do kogoś innego. Też na tym samym trybie. Widzicie, znowu ten sam komunikat mi się pokazuje. Dwa razy przycisk P S, przed chwilą pokazywany. Jeszcze raz dołączam przycisk P S dwa razy szybko, pyk. I znowu na tym samym celowaniu. Więc szukamy następnego. Chyba wszyscy dawają sobie pojazdy. Jak za długo trwa to ładowanie, to dołącz też do kogoś innego. Więc jeszcze raz dołączam. Znowu inne celowanie. Znowu te same mówię. Może ten mi pomoże. Jeszcze raz dołączam, tyk. I teraz, czy chcę zmienić ustawienia celowania? Daj na nie. I teraz mnie właśnie respi tam na tej akcji. Więc przyciskiem dwa razy szybko P S-em zawsze wrócisz na tego samego typa, co wcześniej używałeś. Na Xboxie to musisz wejść właśnie w ten dashboard i tam na znajomego. Zawsze potwierdzić musisz i ten drugi anulować. Bo pierwszy w Xboxie musisz potwierdzić. Zawsze wchodzę tyłem, bo wtedy wchodzę na górę i te drzwi już będą otwarte. <clears throat> Tak to w przodem muszę wejść, otworzyć na górę drzwi i wrócić znowu do tego właśnie jukeboxa. Auta do stracenia to będą Elegy, one stoją tutaj w parkingu. I te drzwi tu muszą być otwarte, auta. Idę do jukeboxa. Daję D-pad w prawo, muzyka musi grać, ona musi już być jakaś wybrana muzyka. U mnie klasyczny rock akurat gra. Chyba standardowo to gra, widzicie, bo na szaro pokazane, nie można już wybrać, to znaczy, że gra. Dobra, daję wstecz. <clears throat> Teraz dwa razy przycisk P S, albo na Xboxie ten sam typ, co używałeś.
Tylko ten przycisk szybko trzeba wcisnąć, tak. Cyk, cyk. I znowu ten gość, widzicie, dołączam do niego. Pierwszy komunikat dostanę na P S-ie, znowu dołączam do niego na Xboxie. Jak już znasz, że on wie, że się gra na innym trybie, to potwierdzasz pierwszy, anulujesz drugi. Dobra, teraz wchodzimy znowu w ten jukebox. Tutaj was nie odmrażało, bo zamrażało, nie mam pojęcia. Wchodzimy na online, zestaw początkowy kryminalisty. Jak cię zaraz nie odmrozi, to po prostu jeszcze raz to zrób. Wchodzimy na akcję, wchodzimy na tytaniczną robotę, odpalamy ją i on powie, że nie można. Zamrożeni jesteśmy. <clears throat> Idziemy na szarkardy. Czekamy tutaj tak z pięć sekund, niech to wszystko się załaduje. Wyjdziemy i jesteśmy odmrożeni. Tylko teraz nie możemy biegać. Co ja polecam zrobić, wejść w start czy opcję i tam ustawić sobie w ustawienia napada, że ten, już wam mówię, o tutaj o, dać na standard F P S. No i cyk, teraz jak analog, lewy analog wcisnę i go będę trzymał wciśniętego, to on będzie biegł, moja postać biegnie. Więc tutaj polecam to używać, żeby czasu nie tracić na chodzenie. A jak cię tam nie odmrozi, dołącz znowu do tego typa, zrób tam coś parę razy jeszcze i wejdź na kryminalisty od nowa, znowu na szarkardy i na pewno cię odmrozi. Tutaj wybieramy jakikolwiek <clears throat> gatunek muzyki, pyk, wywala naszą postać, teraz mamy tak czy nie. Na, yy, na raz musimy wcisnąć gaz i potwierdzić tak. Na szybko zobaczysz, że nasza postać wyjdzie z auta, a nas zrespi na zewnątrz bez pojazdu. Tutaj znowu na szybko otwieramy mapkę, idziemy tutaj koło bunkra, ja to mam swoją zrobioną akcję. Potwierdzam, odpalam i znowu dołączam po prostu do tego samego typa. Więc na P S-ie to jest po prostu szybko dwa razy przycisk P S, wciśniesz, jak dwa razy znowu wciśniesz, to wrócisz do gry i tak sobie możesz to sprawdzić, jak to działa, jak jeszcze nie ogarniasz tego. Na Xboxie to dołącz do tego typa, potwierdź pierwszy i anuluj drugi, bo już wiesz, że on gra na tym innym trybie, nie? Po prostu na początku glitcha sprawdź to, wejdź do niego na sesję, zobacz, jak on gra na asystowanym, to ty idź na swoją sesję i zrób swoją swobodną. Wtedy wiesz, ej, ten gościu gra na asystowanej i mogę do niego dołączać. Pierwszy akceptuję, drugi anuluję i wtedy będziesz wiedział, że on cię nie wywali i potem do jego sesji. Dobra, widzicie, motorek stoi, yy, mam D-pad w prawo, mogę wjechać do M C O, albo teraz mam tą strzałkę D-pad w prawo, więc używam strzałkę w prawo, potwierdzam komunikat, oryginał wypierdziela mi do właśnie tego salon gier, a tutaj mam kopię. Robimy to samo. Teraz zostawię tutaj właśnie ten motorek gdzieś indziej.
Tutaj na przykład. Robimy to samo, akcję odpalamy, salon gier. Tylko tutaj wszystko już pośpieszyłem. Po prostu jak ktoś ci się ładuje za długo, dołącz do kogoś innego. <clears throat> No na Xboxie to by było lipo, dołącz do innego, musisz mieć farta, że ten naprawdę też znowu gra na innym trybie, nie? Nie zapomnijcie, biegamy lewym e, analogiem, a nie X-em czy A. Nie wiem, czemu tu pobiegłem, ale... Dobra. Wchodzimy znowu w górę do jukeboxa. Już wiem, że gra klasyczny, ale wejdę, wyjdę, dołączam do niego. Pierwszy komunikat na P S-ie, jeszcze raz dołączam na Xboxie, wiesz, że ten typ gra, potwierdzasz, anulujesz drugi. <clears throat> Na P S-ie oczywiście też ten drugi zawsze anulujemy. Jedziemy na ten zestaw początkowy listy, otwieramy szybką akcję, tytaniczną robotę, powie nam, że się nie da, wchodzimy na szar karty i nas odmraża. Lewym analogiem biegamy, więc wciśniemy go, trzymamy go w przód i on, nasza postać biega. Wsiadamy w pojazd, wybieramy inny gatunek muzyki. Pyk, postać wywala, szybko gaz i potwierdzamy tak w ten sam czas. Wywala nas z salonu gier. No i w kółeczko lecimy do właśnie bunkra. Róbcie, róbcie, bo poniedziałek, wtorek na pewno to spaczują. Obejście może będzie, ale takie łatwe jak teraz to wtedy chyba nie będzie, więc działajcie. Do następnego, trzymajcie się, na razie. Yo!